Zrodzony, Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, współistotny Ojcu, On dla nas ludzi zstąpił z nieba z Maryi i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas, został umęczony i zmartwychwstał trzeciego dnia i wstąpił do nieba i ponownie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych, a królestwu Jego nie będzie końca. Wierzę w Ducha Świętego, Pana i Żywiciela, który od Ojca i Syna pochodzi, który mówił przez proroków. Wierzę, wyznaję jeden chrzest. I życia wiecznego w przyszłym świecie. Pan Jezus jest naszym mistrzem i poucza nas dziś o duchowym bogactwie człowieka. Dlatego ufając Jego mądrości, skierujmy do Niego wspólne prośby.
Módlmy się za Kościół Święty, aby każdemu człowiekowi ukazywał blask Bożej prawdy zawarty w Biblii i tradycji. Ciebie prosimy. Módlmy się o wytrwałą i skuteczną pracę całego naszego narodu nad cnotą trzeźwości, tak ważną dla rodzin i całego społeczeństwa. Ciebie prosimy. Módlmy się we wszystkich intencjach Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia, aby świadectwo ich życia oraz modlitwa pomagały ludziom wyznać z głębi serca: Jezu, ufam Tobie. Ciebie prosimy. Módlmy się za wypoczywających na wakacjach i urlopach, aby czas wolny wykorzystali na umocnienie więzi rodzinnych i pogłębienia życia religijnego. Ciebie prosimy. Módlmy się za podążających w pieszych pielgrzymkach na Jasną Górę, aby podjęte trudy wędrowania ofiarowali z miłości ku Bogu i Jego Kościołowi. Ciebie prosimy. Prośmy Boga za nas, tutaj modlących się, abyśmy wśród życiowych przeciwności w Jezusie Chrystusie odnajdywali siłę dla naszego duchowego odrodzenia. Ciebie prosimy.
Boże, dobry Ojcze, Tobie pragniemy zawierzyć rozpoczęty nowy tydzień i prosić o Twoją opiekę i błogosławieństwo, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Nieście chwałę mocarze Panu mocniejszemu, nieście chwałę królowie, królowi większemu. Jego ze wszech najświętsze imię wyznawajcie, Jemu w Kościele świętym Jego się kłaniajcie. Jego ze wszech najświętsze imię wyznawajcie, Jemu w Kościele świętym Jego się kłaniajcie. Głos Pański deszcze leje, głos Pański grom srogi i okrutne pobudza na powietrzu trwogi. Pan na morzu podnosi straszne nawałności. Głos Pański wielkiej władzy i wielkiej możności. Pan na morzu podnosi straszne nawałności. Głos Pański wielkiej władzy i wielkiej możności.
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący.
Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego.
Miłosierny Boże, uświęć te dary złożone jako znak ofiary duchowej i spraw, byśmy sami stali się wieczystym darem dla Ciebie. Przez Chrystusa Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu.
Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, a dla nas zbawienne, abyśmy Tobie składali dziękczynienie i Ciebie wychwalali. Panie Ojcze Niebieski, Wszechmogący i miłosierny Boże, w którym żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. W czasie naszej doczesnej pielgrzymki doznajemy Twojej dobroci w codziennych potrzebach i nosimy już w sobie zadatek życia wiecznego. Mając bowiem pierwsze dary Ducha, przez którego wskrzesiłeś z martwych Jezusa, spodziewamy się wiekuistego udziału w misterium paschalnym. Dlatego z wszystkimi aniołami wychwalamy Ciebie z radością wołając.
Święty, święty, święty.
Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem uroczyście obchodzimy pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, biskupem tego miejsca Stanisławem, naszym biskupem Grzegorzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętymi apostołami, ze świętym Józefem i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie. Tobie, Boże, Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków.
Módlmy się do Ojca Niebieskiego, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostołom: pokój zostawiam wam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na nasze grzechy, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażmy sobie znak pokoju.
Baranku Boży,
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie,
Jam jest chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jam jest chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Ciało moje jest pokarmem, a krew moja jest napojem. Kto pożywa ciało i krew moją, ten ma życie wieczne. Jam jest chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Kto przyjmuje ciało i krew moją, ten we mnie, a ja w nim mieszkam. Ja go wskrzeszę w dzień ostateczny i będzie żył na wieki. Jam jest chlebem żywym, który zstąpił z nieba.
Ciało Chrystusa.
Dziękujemy Ci, Ojcze nasz, za święty winny szczep Dawida, który nam poznać dałeś przez Jezusa, Syna Twego. Tobie chwała na wieki. Dziękujemy Ci, Ojcze nasz, za życie i za wiarę, którą nam poznać dałeś przez Jezusa, Syna Twego. Tobie chwała na wieki.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, otaczaj nieustanną opieką wszystkich, których posilasz Twoim sakramentem. Nie odmawiaj im swojej pomocy i uczyń godnymi wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za wspólną modlitwę. Chorym życzę szybkiego powrotu do zdrowia, ludziom starszym życzliwości od najbliższych i opieki. Rodakom w ojczyźnie i na całym świecie radości ze spotkania z Panem. Pozdrawiam naszą parafię katedralną w Sosnowcu. Słowa pamięci kieruję do moich rodaków z Karczowa i parafii Niedośpieli. Wypoczywającym na wakacjach i urlopach życzę udanego wolnego czasu i podziwiania piękna Boga w otaczającym nas świecie. Wszystkim życzę miłej niedzieli. Niech to błogosławieństwo, które przyjmiemy, umocni nas na nowy tydzień, który rozpoczynamy. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.
Pod Twą obronę.
Transmisja Mszy Świętej Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w Krakowie Łagiewnikach dobiega już końca. Żegna się z Państwem ksiądz Andrzej Baczyński. Życzę dobrej niedzieli.